Zamknij się, Miguelu. Rozkaz przeciął powietrze jak suchy trzask i cisza ponownie zapanowała w piwnicy rezydencji. Żelazne drzwi zamknęły się z hukiem, a zasówka obróciła się, aż znów się zablokowała. Miguel, mający zaledwie cztery lata, siedział na zimnej podłodze, trzymając kurczowo kule, które w tej ciemności nie były już do niczego przydatne. Zapach był stęchły, pełen starego kurzu i szczurów. Oddychał szybko, próbując przełknąć łzy, które piekły jego oczy. To tylko rozbita szklanka, wyszeptał do siebie cichutko. Nie chciałem, nie chciałem jej zrzucić. Nikt nie odpowiedział. Po drugiej stronie domu nikt zdawał się nie słyszeć. A może udawali, że nie słyszą. W kuchni Klaudia upuściła ścierkę, którą trzymała. Jej serce biło jak oszalałe, jakby miało wyskoczyć z piersi. Słyszała krzyk, słyszała trzaskające drzwi i dokładnie wiedziała, co to oznacza. Rezydencja była za duża, by tak mały płacz mógł rozbrzmiewać samotnie. Weszła powoli po schodach dla służby, z obolałymi stopami, wstrzymując oddech. Zatrzymała się przed zamkniętymi drzwiami piwnicy i oparła czoło o zimne drewno. Ciotka Klaudia. Głos Miguela był słaby, drżący. Tu ciemno. Otwórz proszę. Obiecuję, że już nie będę mówić. Klaudia zamknęła oczy i wyszeptała cicho. Jestem tu, Miguelu, i tym razem nie zostaniesz sam. Zanim przejdziesz dalej, zasubskrybuj kanał, zostaw lajka i napisz w komentarzach, z jakiego miasta nas oglądasz. Autobus powoli wspinał się po krętej drodze do Campos do Jordão. Był chłodny czerwcowy poranek, mgła spowijała sosny i rozrzucone po wzgórzach domy. Klaudia Santos, lat trzydzieści osiem, przyciskała do piersi wyblakłą materiałową torbę. W środku miała wszystko, co jej zostało. Dwie zmiany ubrań, zdjęcie dzieci i kartkę z nabazgranym adresem. Ta kartka była jej celem. Rezydencja rodziny Varela. Patrzyła przez okno, próbując opanować niepokój. Jej palce, poorane odciskami, zdradzały lata ciężkiej pracy. Ale to, co sprawiało, że jej ręce drżały, nie było zmęczeniem ani zimnem. To był strach przed nieznanym. Rezydencja rodziny Varela, wyszeptała, czytając adres po raz kolejny. Nazwisko nie było jej obce. Vicente Varela, przedsiębiorca hotelarski, pojawiał się w gazetach i magazynach. Właściciel jednej z największych sieci luksusowych hoteli w kraju, znany był z fortuny i powściągliwego stylu życia. W wieku czterdziestu trzech lat zbudował imperium, które rozciągało się od wybrzeża po interior, ale dla Klaudii był po prostu kolejnym bogatym pracodawcą.
Liczyła się pensja, pięć tysięcy reali miesięcznie z zakwaterowaniem i wyżywieniem. Pieniądze wystarczające, by spłacić długi, które piętrzyły się od śmierci Joao, jej męża. Zginął osiem miesięcy wcześniej, zasypany w wypadku na budowie w São José do Rio Preto. Klaudia nie mogła zapomnieć telefonu, który otrzymała tamtego ranka. Nie zdążyli wezwać pomocy. Od tamtej pory jej życie stało się wirem zaległych rachunków, gróźb eksmisji i bólu związanego z oddaleniem od dzieci. Rafael, szesnastoletni, rzucił szkołę, by pracować w warsztacie. Mariana, piętnastoletnia, chodziła przygnębiona, bez motywacji do nauki. Oboje zostali pod opieką teściowej, Doni Marii, na wsi. Mamo, powiedział Rafael przez telefon ostatnim razem, nie martw się, babcia się nami opiekuje, skup się na pracy. Ale jak się nie martwić? Klaudia każdego dnia czuła ciężar pozostawienia dzieci za sobą. Autobus w końcu zatrzymał się na głównym placu Campos do Jordão. Klaudia wysiadła, głęboko wdychając zimne górskie powietrze. Wsiadła do taksówki i podała kierowcy adres. Samochód wspinał się po wzgórzu, aż zatrzymał się przed imponującą kutą bramą. Rezydencja Varela, skomentował taksówkarz wyraźnie pod wrażeniem. Jeden z najpiękniejszych domów w okolicy. Klaudia zapłaciła za kurs, wysiadła z prostą torbą i nacisnęła dzwonek. Tak? Odpowiedział chłodny kobiecy głos przez domofon. Jestem Klaudia Santos. Przyjechałam na stanowisko pomocy domowej. Metaliczny klik oznajmił otwarcie bramy. Aleja była otoczona niebieskimi hortensjami, prowadząc do trzypiętrowego domu z kamienia i drewna. Ogromne okna odbijały szare niebo. Ogród był nieskazitelny, z rzeźbami i kamienną fontanną pośrodku. Wszystko wydawało się zbyt doskonałe, zbyt czyste, zbyt ciche. Drzwi wejściowe otworzyły się, zanim zdążyła podejść. W progu stanęła wysoka blondynka, około trzydziestopięcioletnia kobieta. Miała na sobie biały, lniany komplet, który prawdopodobnie kosztował więcej niż miesięczna pensja Klaudii. Musisz być nową pomocą, powiedziała z wyćwiczonym uśmiechem. Jestem Luia Varela. Miło mi, pani Luio. Jestem Klaudia. Tylko Klaudia? Klaudia Santos. Doskonale. Wejdź. Pokażę ci twój pokój. Gdy szły przez dom, Luia mówiła mechanicznym głosem, wyliczając zasady. Żadnych hałasów, żadnych niepotrzebnych rozmów. Cenimy tu ciszę. Klaudia potakiwała, ale jej oczy wędrowały po luksusowych pomieszczeniach. Marmurowe podłogi, importowane meble, obrazy artystów znanych jej tylko z magazynów. Będziesz mieszkać w pokoju dla służby na parterze, oznajmiła Luia, otwierając drzwi do małego, ale schludnego pomieszczenia z łóżkiem, szafą i własną łazienką. Twoje obowiązki to sprzątanie, pranie i przygotowywanie prostych posiłków. Zrozumiałam. A rodzina?
Ja, mój mąż Vicente i Miguel, mój pasierb, ma cztery lata. Mam się nim zajmować? Nie. Odpowiedź była szybka i ostra. Miguel ma specjalne potrzeby, wolę zajmować się nim osobiście. Klaudia uznała ton za dziwny, ale nie drążyła tematu. Jeszcze jedno. Vicente dużo podróżuje. Gdy jest w domu, ceni prywatność. Unikaj bezpośredniego kontaktu. Klaudia tylko skinęła głową. Sama w swoim pokoju spojrzała przez okno na cichy ogród. To miejsce zdawało się skrywać tajemnicę. Tej nocy, przygotowując prostą przekąskę, usłyszała szuranie kroków na górze. Potem dźwięk czegoś upadającego i stłumiony jęk. To był dziecięcy głos. Miguel, wyszeptała przestraszona. Jej matczyny instynkt kazał jej biec na górę, ale wspomnienie chłodnego tonu Louis ją powstrzymało. Następnego ranka wstała o piątej, jak zawsze. Sprzątała główną salę, gdy usłyszała inne kroki schodzące po schodach. Powolne, szurające, z rytmicznym stukiem kul o drewnianą podłogę. To był Miguel, mały, chudy, z jasnobrązowymi włosami i oczami za dużymi na jego twarz. Każdy stopień wydawał się wyzwaniem. Gdy dotarł na dół, zatrzymał się i spojrzał na Klaudię. Cześć, powiedziała łagodnie. Miguel nie odpowiedział, ale też nie odwrócił wzroku. W jego oczach była mieszanka strachu i ciekawości. Miguel! Głos Louis przeciął powietrze jak nóż. Co robisz na dole? Chłopiec drgnął, niemal upadając. Luia zbiegła szybko, wciąż w szlafroku, z wściekłą miną. Ile razy mówiłam, żebyś czekał w pokoju? Miguel wymamrotał coś niezrozumiałego. Przepraszam, pani Luio, powiedziała Klaudia instynktownie. Nie musisz przepraszać. Po prostu sprzątaj dalej. Luia złapała chłopca za rękę i zaciągnęła go z powrotem, rzucając ostrzegawcze spojrzenie. Klaudia stała nieruchomo, poruszona sceną. Coś było nie tak w sposobie, w jaki ta kobieta traktowała dziecko. To nie była troska, to była kontrola. Reszta dnia minęła w ciszy. Vicente wyszedł wcześnie do pracy, elegancki w ciemnym garniturze i nie wrócił przed kolacją. Luia spędziła większość poranka na telefonie, organizując lunche i wydarzenia towarzyskie. Miguel, jak szybko zauważyła Klaudia, był niemal niewidzialny. Zawsze w pokoju, zawsze cicho. We wtorek Klaudia zauważyła coś, co zmroziło jej krew w żyłach. Składając ubrania w pralni, zobaczyła dziecięcą koszulkę z długimi rękawami, mimo że był środek lata. Rozkładając ją, dostrzegła ciemną plamę na wysokości nadgarstka, ślad przypominający siniak. W środę, odkurzając korytarz, usłyszała głos Miguela zza zamkniętych drzwi. Chciałem tylko rysować, mówił cicho. Odpowiedź była ostra. Kiedy są goście, ciebie nie ma. Serce Klaudii ścisnęło się.
W czwartek, gdy Luia wyjechała na charytatywny lunch, Klaudia postanowiła zaryzykować. Przygotowała prostą przekąskę. Chleb pokrojony w kształt gwiazdy, sok pomarańczowy i trochę ciastek i poszła do pokoju Miguela. Miguelu? Zawołała cicho. To ja, Klaudia, mogę wejść? Cisza. Po kilku sekundach odpowiedział nieśmiały głos. Luia nie lubi, ale jej teraz nie ma. Chcę ci tylko przynieść przekąskę. Klamka powoli się obróciła. Miguel pojawił się oparty na kulach, z oczami pełnymi nieufności. Nie będziesz na mnie krzyczeć? Oczywiście, że nie. Przyniosłam coś, co myślę, że ci się spodoba. Weszła i postawiła tacę na małym stole. Pokój był duży, pełen nieskazitelnych zabawek, ale wydawał się zimny, bez życia. Miguel podszedł powoli i rozszerzył oczy, widząc kanapki w kształcie gwiazdy. Gwiazda, wyszeptał z zachwytem. Podoba ci się? Moja mama, moja prawdziwa mama mówiła, że jestem jej gwiazdą. Klaudia poczuła ucisk w gardle. I miała rację. Jesteś prawdziwą gwiazdą. Miguel ostrożnie wziął kanapkę, jakby to był skarb. Czytała mi historię o smokach. Mówiła, że moje kule to magiczne miecze. Klaudia uśmiechnęła się. Magiczne miecze są potężne, a ty jesteś odważnym rycerzem. Miguel spojrzał na nią uważnie, jakby chciał się upewnić, czy może jej wierzyć. Po raz pierwszy na jego twarzy pojawił się nieśmiały uśmiech. Naprawdę tak myślisz? Naprawdę. Chwilę przerwał dźwięk nadjeżdżającego samochodu. Miguel podskoczył. To Luia. Spokojnie, już schodzę. Pamiętaj, co powiedziałam. Jeśli będziesz mnie potrzebował, zawołaj. Miguel szybko skinął głową, a Klaudia pospiesznie wyszła. Tej nocy, leżąc w łóżku, Klaudia płakała w ciszy. W oczach dziecka zobaczyła ten sam strach, który kiedyś sama nosiła w dzieciństwie, ukrywając się przed pijanym ojcem. Miguel potrzebował ochrony i nie mogła tego ignorować. Kolejne dni tylko potwierdziły jej podejrzenia. Zawsze, gdy Luia się złościła, Miguel znikał. Kule stukały, a potem zapadała cisza. Klaudia wiedziała, co to oznacza. Piwnica. Pewnego popołudnia usłyszała trzask i stłumiony płacz. Pobiegła do korytarza i zapukała do drzwi. Miguelu, wszystko w porządku? Cisza. Potem szept. Nie można otwierać. Ona mówiła, że nie wolno. Nikomu nie powiem, obiecuję. Drzwi się otworzyły. Miguel miał małe rozcięcie na czole i jedną kulę leżącą na podłodze. Chciałem tylko książkę o smokach, wyjaśnił, wskazując na wysoką półkę. Klaudia wzięła książkę i podała mu ją. Potem ostrożnie oczyściła ranę. Miguelu, posłuchaj mnie. To, co się dzieje, gdy robisz hałas, to nie twoja wina. Nie zasługujesz na karę. Spojrzał w dół. Ale Luia mówi, że jestem wadliwy, że sprawiam kłopoty. Klaudia przełknęła złość. Nie jesteś wadliwy. Jesteś idealny na swój sposób. Miguel milczał, chłonąc jej słowa, jakby otrzymywał wodę po długiej suszy. W kolejnym tygodniu wrócił Vicente.
Klaudia postanowiła, że czas z nim porozmawiać. Zebrała się na odwagę i zapukała do jego drzwi. Panie Vicente, mogę z panem porozmawiać? Podniósł zmęczone oczy z nad komputera. Oczywiście, co się stało? Chodzi o Miguela. Vicente zmarszczył brwi. Miguel? Czy wszystko z nim w porządku? Panie, czy pan wie, jak on spędza dni? Zamknięty, sam, prawie zawsze w pokoju. Luia mówiła, że to dla jego bezpieczeństwa. Bezpieczeństwo to nie życie w zamknięciu. Klaudia wzięła głęboki oddech. Miguel jest źle traktowany. Opowiedział mi o siniakach, o zamykaniu w piwnicy. Vicente zbladł. To bardzo poważne oskarżenie. Wiem, ale czy pan rozmawiał z synem sam na sam? Zapytał, co czuje? Milczenie biznesmena wystarczyło za odpowiedź. Proszę, porozmawiaj z nim. Spójrz mu w oczy. Zobaczyć pan prawdę. Tej nocy Vicente wszedł do pokoju chłopca. Miguelu, mogę wejść? Chłopiec rozszerzył oczy, zaskoczony. Ojciec rzadko go odwiedzał. Można? Vicente usiadł obok niego. Jak się masz? Dobrze, tato. Co robisz, kiedy mnie nie ma? Miguel zawahał się. Siedzę w pokoju. Uczę się. Bawię się sam. I lubisz to? Chłopiec spuścił głowę. Luia mówi, że tak jest lepiej. Vicente przełknął ślinę. Miguelu, spójrz na mnie. Nie jesteś ciężarem. Jesteś moim synem i cię kocham. Oczy dziecka wypełniły się łzami. Naprawdę mnie kochasz? Kocham, zawsze kochałem, tylko nie umiałem tego okazać. Miguel odetchnął głęboko. Więc mogę powiedzieć sekret? Oczywiście. Czasami, gdy robię hałas, Luia mocno mnie ściska i zabiera do ciemnego pokoju w piwnicy. Vicente był w szoku. Zrobiła to tobie? Miguel skinął głową, łzy spływały po jego twarzy. Ale mówiła, że jeśli powiem, to mnie odeślesz. Vicente mocno go przytulił. Nigdy, Miguelu, jesteś moim synem i nikt nigdy cię nie odeśle. Podczas kolacji tego wieczoru Vicente obserwował Luię innymi oczami. Każdy jej gest był zimny, wyrachowany. Gdy Miguel upuścił widelec i narobił hałasu, powiedziała: nie masz dość koordynacji, by jeść przy stole. Vicente przerwał. Będzie jadł tutaj, z nami. Luia zmusiła się do uśmiechu, ale jej spojrzenie było pełne furii. Później na werandzie próbowała go skonfrontować. Vicente, zmieniłeś się nagle. Wierzysz w bajki? To nie bajki. To ślady na ramionach mojego syna. To strach w jego oczach. Miguel jest problematyczny, zawsze był. Ma cztery lata. Problemem jest okrutna macocha. Luia zbladła. Jeśli bardziej wierzysz tej służącej niż mnie, nasz związek się kończy. Vicente spojrzał na nią stanowczo. Więc się kończy. Bo mój syn jest na pierwszym miejscu. Po odejściu Lui atmosfera w rezydencji się zmieniła. Miguel rozkwitł. Zaczął się więcej śmiać, rysować, rozmawiać.
Vicente wziął urlop z pracy, by spędzać z nim czas. Klaudia stała się kluczową częścią tej nowej rutyny. To ona pomagała Miguelowi w zadaniach, słuchała, jak mówi o zmarłej matce, zachęcała go, by wierzył w swoje siły. Pewnego ranka Miguel pokazał rysunek. Pięć postaci trzymających się za ręce. On, ojciec, Klaudia i dwoje nastolatków. Kim oni są? Zapytał Vicente. To dzieci Klaudii. Chcę, żeby też tu mieszkali. Vicente uśmiechnął się wzruszony. Tego samego dnia poszukał Klaudii. Myślałaś kiedyś, żeby zostać tu na zawsze? To znaczy, jako mama Miguela i jako moja żona. Klaudia była w szoku. Panie Vicente, ja... Nie musisz odpowiadać teraz, ale wiedz, że to nie wdzięczność. To miłość. Miłość do ciebie i do tego, co zrobiłaś dla mojego syna. Weekend przyniósł wizytę, która wszystko zmieniła. Vicente kazał przywieźć Rafaela i Marianę, dzieci Klaudii, by spędzili kilka dni w rezydencji. Miguel czekał niecierpliwie przy drzwiach, oparty na kulach. Gdy samochód się zatrzymał, Mariana rzuciła się w ramiona matki. Mamo! Zawołała ze łzami w oczach. Tak bardzo tęskniłam. Klaudia przytuliła ją mocno, płacząc razem z nią. Rafael, bardziej powściągliwy, przywitał się z szacunkiem, ale nie ukrywał wzruszenia. Jak ci tu jest? Zapytał, rozglądając się. Inaczej niż się spodziewałam, odpowiedziała Klaudia. Ale teraz jesteście ze mną. Miguel obserwował z daleka, nieśmiały. To Mariana podeszła pierwsza. Cześć, musisz być Miguel. Te kule wyglądają jak magiczne miecze. Chłopiec uśmiechnął się. Klaudia powiedziała to samo. Więc oboje wierzymy. Chcesz się ze mną pobawić? W kilka minut bariera między nimi zniknęła. Miguel pokazywał swoje rysunki, Mariana śmiała się z wymyślonych historii, a Rafael obiecał nauczyć go grać w gry wideo. Vicente, obserwując tę scenę, poczuł ciepło w sercu. Po raz pierwszy od lat ten dom wydawał się prawdziwym domem. Tej nocy, po kolacji, Vicente zaprosił Klaudię na rozmowę na werandzie. Nigdy nie widziałem Miguela tak szczęśliwego, powiedział, patrząc na ogród, gdzie bawiły się dzieci. I to dzięki tobie. Klaudia spuściła wzrok. Zrobiłam tylko to, co słuszne. Zrobiłaś o wiele więcej. Przywróciłaś mojemu synowi radość życia i dałaś mi nadzieję, że mogę być prawdziwym ojcem. Wzięła głęboki oddech. Vicente, boję się. Boję się, że nie sprostam, że pomieszam życie moich dzieci z życiem Miguela. Strach jest naturalny, ale spójrz na nich. Vicente wskazał na dom, gdzie Rafael, Mariana i Miguel śmiali się razem. Oni już wybrali się na rodzeństwo. Teraz tylko my musimy to przyjąć jako rodzina. Klaudia uśmiechnęła się, wzruszona. Więc róbmy to powoli, ale chcę spróbować. Vicente delikatnie ujął jej rękę. To był początek czegoś nowego. Kolejne miesiące były czasem odbudowy.
Vicente zatrudnił terapeutów i prywatnych nauczycieli dla Miguela. Chłopiec robił postępy w fizjoterapii, a lekarze mówili, że z czasem może chodzić bez kul, ale Miguel upierał się, by je zatrzymać. To moje magiczne miecze, mówił. Chcę pomagać innym dzieciom być odważnymi. Klaudia zreorganizowała życie w domu. Mariana wróciła do nauki w dobrej szkole w mieście, a Rafael dostał staż w sieci hoteli Vicente. Krok po kroku każdy znajdował swoje miejsce w tej nowej rodzinie. Vicente zmienił sposób bycia ojcem. Spędzał godziny z Miguelem, zabierał go na spacery po ogrodzie, czytał bajki przed snem. Pewnego dnia chłopiec zapytał: tato, czy teraz Klaudia jest moją prawdziwą mamą? Vicente go przytulił. Jeśli chcesz, to tak. Bardzo chcę. Klaudia, słysząc to, nie mogła powstrzymać łez. Oficjalne oświadczyny nadeszły kilka tygodni później, w słoneczne popołudnie. Vicente zebrał dzieci w salonie i przed nimi uklęknął przed Klaudią. Nie tylko uratowałaś mojego syna, Klaudio, uratowałaś też mnie. Czy wyjdziesz za mnie? Cisza trwała tylko kilka sekund, aż Miguel krzyknął: powiedz tak. Mariana i Rafael uśmiechnęli się, pełni nadziei. Klaudia otarła łzę i odpowiedziała: tak. Salon wybuchł spontanicznymi oklaskami. Miguel, oparty na kulach, próbował podejść do niej i ją przytulić. Teraz znowu mam prawdziwą mamę. A ja mam trójkę wspaniałych dzieci, dodała Klaudia, przytulając ich wszystkich naraz. Ślub odbył się w ogrodzie rezydencji, w prosty i kameralny sposób. Miguel wszedł jako drużba, dumny, niosąc swoje magiczne miecze. Rafael i Mariana stali u boku matki, uśmiechając się tak, jak dawno nie robili. Podczas ceremonii sędzia pokoju zapytał, czy przysięgacie kochać i chronić się nawzajem jako rodzina w każdych okolicznościach? Przysięgamy, odpowiedzieli chórem. Łzy Klaudii płynęły bez kontroli. Vicente mocno trzymał jej rękę. W tym momencie wszyscy poczuli, że budują coś znacznie większego niż dom. Budowali rodzinę. Tej nocy, po przyjęciu, Miguel wszedł do pokoju, niosąc rysunek. Patrz, Claudio, zrobiłem to dla nas. To była kartka z pięcioma postaciami trzymającymi się za ręce. Vicente, Claudia, Rafael, Mariana i on. Na górze dziecięcym pismem napisano „Moja rodzina”. Klaudia przyłożyła rękę do ust, wzruszona. Jest idealny, kochanie. Teraz jesteśmy na zawsze, prawda? Na zawsze. Vicente podszedł, pocałował syna w czoło i dodał: Rodzina to nie tylko krew, Miguelu. To ci, którzy wybierają zostać. Chłopiec uśmiechnął się. Więc nasza jest najsilniejsza ze wszystkich. Kilka miesięcy później Miguel otrzymał wieści od lekarzy. Dzięki leczeniu za kilka lat może nie potrzebować kul. Gdy to usłyszał, przytulił Klaudię i powiedział: Nawet jeśli ich nie będę potrzebował, zatrzymam moje magiczne miecze. Chcę pożyczać je innym dzieciom, które się boją, żeby czuły się odważne. Klaudia uśmiechnęła się przez łzy. Jesteś odważniejszy niż wielu dorosłych, Miguelu.
Vicente spojrzał na nich dumny. On jest dowodem, że miłość wszystko zmienia. Na werandzie, tej samej nocy, Klaudia i Vicente spoglądali na gwiazdy. Dzieci już spały. Cisza rezydencji, kiedyś ciężka i mroczna, teraz była lekka i ciepła. Zmieniłaś moje życie, Claudio, powiedział Vicente, ściskając jej rękę. Myślałem, że wszystko straciłem, ale dostałem nową szansę. A ja myślałam, że szukam tylko pracy, a znalazłam rodzinę. Zamilkli, delektując się spokojem tej chwili. W domu Miguel spał spokojnie, bez strachu, bez koszmarów. Obok łóżka, w ramce, wisiał rysunek, przypominając, że najlepsze rodziny to te budowane z miłości, odwagi i wyboru, by zostać razem. A dźwięk, który teraz rozbrzmiewał w rezydencji, nie był już stłumionym płaczem samotnego dziecka, lecz wspólnym śmiechem w pełni skompletowanej rodziny. Podobała ci się ta historia o pokonywaniu trudności i miłości rodzinnej? Napisz w komentarzach, który moment najbardziej cię wzruszył. Jeśli ta historia poruszyła twoje serce, zasubskrybuj, zostaw lajka i podziel się nią z kimś, kto potrzebuje uwierzyć, że ochrona i miłość mogą zmienić życie. Koniec opowieści.